I tak wygląda droga na zachód, do pracy. Czas najwyższy. Urlopu już starczy. Niemcy, jak wiecie, słyną z tego, że mają fajne autostrady, ale i się korkuje. Tutaj coś jedzie, kurczę, policja jedzie z tyłu. Aha, bo pewnie jakiś wypadek był tam. Mają ten prawy pas, ale teraz wymyślili ten pas taki środkowy, jak gdyby, i tym pasem jadą. No ale tak to jest. Czyli tam bardzo mocno się w sumie korkuje się, jak widać, tylko na jakby na zjeździe. Nie wiem, tam na Norymbergę jest dalej korek, a my zjeżdżamy tutaj, nie wiem, coś poprzerabiali czy co, bo już dawno nie byłem. My musimy teraz się wbić na szóstkę. Jakoś to trochę pozmieniali. Tu jest teraz trójka. Aha, trójka. Nie wiem, o co tu chodzi. Frankfurt to na pewno nie. A na Heilbronn jedziemy prosto, ale na Heilbronn to powinna być szóstka, znaczek. Nie wiem, o co tu chodzi. Zaraz jeszcze byka jakiegoś babola zawalę. Nie wiem, albo jest jakiś objazd, albo ja się tutaj coś zamotałem. Na pewno mam jechać na Heilbronn, ale na pewno nie na trójkę. I teraz nie wiem, o co tutaj chodzi i dlaczego tak to się stało. Więc nie pojadę. No bo na pewno na Heilbronn nie jest trójka, więc pojedziemy dalej. Tu mamy znowu Heilbronn, widzicie, i teraz jedziemy już na szóstkę. Tamta trójka to się tak domyślam, że była, żeby tutaj samochody nie pchały się w te korki, bo tutaj się korkuje najprawdopodobniej dzień w dzień, to żeby przejechać tamtą inną drogą trochę, żeby mniejszy ruch tutaj był. Ale ja nie pojechałem, no bo to tak jak to się mówi, z doświadczenia. Zawsze na pamięć jeździłem i teraz dlatego byłem taki zdziwiony, że tam była ten Heilbronn drogowskaz, a numer autostrady się nie zgadzał. Nie wiem, czy tamtędy dalej, czy bliżej, czyli pewnie z trójki potem jest gdzieś zjazd na szóstkę i tyle. No i co? I mijamy Norymbergę, miasto, w którym był ten taki słynny, słynny proces tych zbrodniarzy niemieckich. Nie wiem, czy tylko niemieckich, może jeszcze jakichś innych. I lecimy. No teraz już szósteczką zawalamy aż do piątki, a potem piąteczką już na Freiburg, na Karlsruhe.
I tak po 23 godzinach dojechałem na miejsce do pracy. Długo mi zeszło, normalnie jadę 20-22 godziny maksymalnie, teraz 23. Bardzo ciężko się jechało, bardzo duży ruch, jakiś długi weekend Niemcy mieli i wracali wszyscy do domów. No ale najważniejsze, że dojechałem. Oczywiście dojechałem już wczoraj wieczorem, ale byłem taki zrypany, że położyłem się spać. Więc co, no idziemy, no, zobaczyć, co tam słychać. Moje łóżeczko tutaj widać, nie? Na czas podróży, bo wiadomo, że w sumie nie jadę tyle. Co mówię, nie jechałem 23 godziny jakby samej jazdy. Z samej jazdy, nie wiem, tam z 16 godzin, pewnie może 17. A reszta to tam jakiś odpoczynek lekki. I co, już zaliczyłem pierwszy dzień pracy. Ciężko, powiem wam, się przyzwyczaić. No ale co trzeba, tak? To trzeba. Zaraz wam też pokażę, co tu będziemy robili teraz tym przyjazdem. Najciekawsze, że i Bogdan, i Heniek wywalone mają i nie przyjechali sobie. Czyli jestem tylko sam. No dobra, idziemy tutaj do szlosu. Pójdziemy od razu do pokoju. Tam mamy recepcję i goście akurat są jacyś tam przy recepcji. Ale kiedyś sobie się przejdziemy po hotelu jeszcze tak. Kluczyk jest. Także idziemy. Przy okazji Bogdan z Henkiem zobaczą, co będą robili. Chociaż oni już z zasady wiedzą. Ale zobaczymy, kiedy przyjadą, nie? Pewnie im się nie chce za bardzo. No i moje spanko jest tutaj. Wojtek zapal światło. Także co? Wchodzimy do pokoiku pięknego. Zapalimy troszkę światełka. Zaraz idę na kolację ogólnie. Czyli takie waruneczki mam, jak każdy tam mniej więcej wie. Taka łazieneczka. <clears throat> Ta łazienka jest do remontu oczywiście. Zapalcie tam te drugie światło jeszcze, żeby lepiej by widać. Sypialnia widać, nawet dzisiaj mi znowu zmienili pościel po jednej nocy. I tyle. Tutaj mamy już dobytek, który pojedzie do kraju, czyli takie lustra w takich ramach ozdobnych. Te też pojedzie do kraju, ale to będzie robione później. Te pokoje będą robione troszkę później. A teraz pójdę wam pokażę jeszcze. <clears throat> Pokażę wam, co robimy, co będziemy robili, bo roboty jest trochę. Czyli ogólnie wszystkie te pokoje są do remontu. Tu jest ich 12 i korytarz tym wyjazdem.
A zaczęliśmy krótszą stronę. Tu jest pokoi tylko 8, tam jest 12, a tu 8, czyli razem 20 pokoi. No i tak tu wygląda już korytarz. Widzicie, rozbebeszone pokoje mamy. Tu wywalone wszystko już. To dzisiejsza praca. Jak przyjechałem, to jeszcze wszystko było, łóżka stały, tak jak mój pokój wyglądało. A teraz już wygląda to tak. Tu zapalimy światełko. No niestety nie zapalimy, bo w łazience światełka w tej przynajmniej nie ma. Czyli jest odłączone. Ale w tej mamy. I łazienki wyglądają już w tej chwili tak. Czyli jest wszystko zdemontowane. Jedna jeszcze mi została, ale tak ogólnie wszystko zdemontowane, pokoje już puste. Wszystko zostało wyniesione do garażu, ze względu na to, że tu przyjdą inne łóżka. Coś tam zabrał stolarz, jakieś szafy, on je odnowi i będą nowe. Znaczy nowe, no odnowione. A tak wyglądają łazieneczki. Tu Heniu, kłaniam się dla ciebie, już robota na ciebie czeka. Przyjeżdżaj. Mam dwóch pomocników dostałem jeszcze, także będą też tutaj napitalać. Będą zrywać. Tu jak widzicie tam były, a już tam nie ma światła niestety. Te kabiny, które są tutaj stoją, tak wyglądają po zdemontowaniu i wyczyszczeniu. Dlatego tutaj jest sporo silikonu starego na podłodze leży, bo to już będzie wracało później po położeniu glazury. Glazura będzie kładziona płytka na płytkę, czyli tak jak ostatnio prawie zawsze robimy. Ta jedna łazienka została mi jeszcze do zdemontowania. A tak wszystko już, 7 łazienek jest przyszykowanych. No i co, później jeszcze trochę trzeba tutaj porobić się, pobawić, bo tam trzeba poskuwać pod brodzikiem te płytki, te widać, które widać. Jak płytka by przyszła, to ona by wystawała aż za, więc te płytki trzeba zbić, żeby pod brodzik tutaj wchodziło ładnie. Puścić jeszcze światło LEDowe, tutaj będą LEDy w rogach, tak jak, nie wiem czy pokazywałem wam kiedyś, ale tu będą LEDy, więc tu trzeba przeprowadzić prądy, kabelki jakieś i tyle, no. Jutro chłopaki przychodzą i będą zapitalać, muszą poobklejać te rzeczy, czyli te klimy takie, które są, pozabezpieczać i będą jechać z pokojami już. Kurczę, już powyłączane światła mamy. Tu też, jak widzicie, to była siódma łazienka, którą skończyłem niedawno. Gasimy światełko już, bo czas do domu, nie? Ile to można pracować?
Tak, godzina 18 już jest. U nas pewnie już by ciemno było, a tutaj jeszcze jakoś tako, jako tako. Więc gasimy tutaj te światła, żeby prąd się nie marnował. I lecimy. I te 8 pokoi, nie wiem ile nam to zajdzie. Zobaczymy, pewnie ze... Nie wiem, trudno mi powiedzieć na razie. Zobaczymy, jak się chłopaki tu będą ogarniać, ci co mają nam pomagać. To nie takie chłopaki młode, takie trochę starsze, ale młodsze chyba ode mnie, albo w moim wieku. Mają zrywać tapety, wykładziny, bo wszystkie wykładziny tu będą też wyrzucane. Czyli ogólnie taka rozpierducha. To jest tak zwane, jak się robi remont, no to wiadomo, zaczyna się od tego, że wszystko się wywala, a potem trzeba to wszystko połatać. Tak? Każdy mniej więcej chyba wie, o co chodzi. No i tyle. No, ja idę na kolację. Tu jeszcze mamy gdzieś pozapalane. Matko Boska, kto to pozapalał te światło? Gasimy i idziemy. Także te 8 pokoi, nie wiem, ze 3 tygodnie zejdzie pewnie. Wszystko to wywalić, poszpachlować potem. Poszpachlować. Podłoga będzie zmieniona, jak mówiłem. Wykładzina będzie wyrzucona, a będzie deska typu berlinecka, tak jak położona na klej. <clears throat> I nie ma co tutaj więcej chyba pokazywać. Także robota zaczęta, pierwszy dzień zaliczony. Jeszcze jutro muszę pracować, żeby na paliwo same zarobić. Kurna, ale dziady, wiecie co? Po 6 zł tankowałem ropę już. Normalnie katastrofa jest. Niedługo to będzie trzeba, nie wiem, 1000 zł w jedną stronę zapłacić, żeby dojechać móc tutaj. Gdzieś tutaj się pali światełko. Inflacja rośnie, zamiast rząd nacisnąć na Obajtka, Strajtka, to żeby obniżył trochę zyski swoje w tą marżę, to nie, po co, bo po co, nie? Dobra, no także na razie trzymajcie się. Tak to u mnie na dzisiaj wygląda.